Siema mordy! Pokażę wam dzisiaj najlepsze klienty do Minecrafta o wartości zero złotych, siedemdziesięciu złotych, stu złotych i stu dwudziestu złotych. Pierwszym klientem jest Thunderhack. Jest to jeden z najlepszych darmowych klientów. Jak nie najlepszy, posiada ogromną personalizację.
siedemnaście będę jeszcze napierdalał.
Trudność w robieniu C F jest średnia, trzeba poświęcić mu trochę czasu, żeby fajnie się na nim grało. Można go ukryć w taki sposób, żeby wykrycie go było bardzo, bardzo, bardzo trudne, co pokazuję często na live, jak jestem sprowadzany. Ogólna ocena to jest osiem i pół na dziesięć. Jak nie macie C F, to pięć na dziesięć. Biorę pod uwagę cenę i jakość. E.
Święta nie masz nic, pod choinką stoi znicz. Szkoda, że nie masz choinki, szefa to jebany Grinch. Szefa to jebany Grinch.
Następnym klientem jest Nurs Nursultan. Najlepsza aura. Ma wiele nazw. Moim zdaniem Nurs jest to aktualnie najlepszy klient. Posiadam jego dwie wersje alfa, zwykły Nurs, jak nie potrzebujcie mieć wszystkiego wcześniej, polecam wam zakupić klasycznego Nursa ze względu na naprawdę małą cenę i dobrą jakość. Od kiedy gram na Nurs, zaobserwowałem najlepsza aurę, na jakiej grałem kiedykolwiek, prostość w robieniu konfigów. Choć wszystko jest po rosyjsku. I najlepszego komara, na jakim miałem przyjemność grać. W cheat mi prywatnie brakuje takich opcji jak AutoWeb, Autobox i ustawiania dodatkowej rotacji, tak jak jest to rozwiązane w Thunderhack. Ogólna ocena dziewięć na dziesięć, bardzo przyjemnie się gra, plus do końca roku codziennie można u nich losować jakieś przedmioty.
Szefa dostał pod choinkę, twoi starej blik, twoi starej blik. Blik za blikiem leci pik, pik, dla mnie to jest kwit. Miałeś mieć dwanaście potraw, teraz kurwo nie masz nic, nic. Szefa Grinch opierdoli naraz osiem.
Ostatnim klientem jest Groom Client. Moim prywatnym zdaniem jest to klient, który dużo mówi, mało robi, podobno nie da się go wykryć żadnym programem. A co śmieszne, jeżeli go usuniecie, podczas sprawdzania wyskoczy, że byliście na cheat. Ale nie pokażę na jakich, nawet na ocenie, jak chodzi o aurę. Jak mam być szczery, nie podoba mi się, ale działa. Więc dobrze. Tak samo tak zwany komar, czyli inaczej target elytra. No taki komar mi w I G L nie siedzi, bo ma za małą personalizację. Bardzo, bardzo mocno podstawową, wydając sto złotych liczę na kos mocnego. Ale powiedzmy o plus, ponieważ ten klient takie posiada Ma bardzo ładny wygląd, który mi prywatnie bardzo się podoba. Polska Pomoc Plus robią fajne konkursy. Na tym klient możecie grać na każdym launcher, jest prostym klientem i robienie na nim C F nie sprawia żadnego problemu. Jest to plus i równocześnie minus. O G L ocena klienta jest sześć na dziesięć, bo nie chcę, żeby mi film zablokowali, X D D. Nie, a tak serio, nie mam pojęcia, jaka ocenę klienta zrobić, ponieważ grałem na nim dziesięć minut i dostałem dwa bany. Dlatego klipy są z dwóch różnych serwerów.